Asobo Studio to francuska firma znana przede wszystkim z adaptacji gier na podstawie filmów Pixara. Ekipa pewnego razu zdecydowała się jednak na autorski projekt, który okazał się strzałem w dziesiątkę. Jeszcze przed premierą uważano A Plague Tale: Innocence za czarnego konia 2019 roku. Za tytułem przemawiało wiele. Osadzenie czasu akcji w 1349 roku, gdy Francję pustoszy zaraza, gdzie tysiące szczurów stanowi śmiertelne zagrożenie oraz historia rodzeństwa, które musi przejść przez piekło. Premiera pokazała jasno, że mamy do czynienia z czymś wyjątkowym. Czy idealnym? Niestety nie. I ja jestem Uszaak, a to jest recenzja A Plague Tale. Zanim jednak przejdę dalej, chciałbym spytać o wasze zdanie. Czy tytuł Asobo Studio zasługuje na tytuł Czarnego Konia 2019 roku? Odpowiedzi piszcie oczywiście w komentarzach. A teraz zapraszam do oglądania. Na wstępie muszę zaznaczyć, że recenzowany tytuł wyróżnia się przedstawieniem relacji bardzo rzadko ukazywanej w grach wideo. Przyzwyczailiśmy się już do bycia ojcem czy przyjacielem. Najwyższa pora na wcielenie się w jedno z dwojga rodzeństwa. Taka relacja jest mi bardzo bliska, więc opowieść Amicji i Hugo łapała mnie chwilami za serce znacznie mocniej niż powinna. Historia zaczyna się sielankowo i cudownie. Gracz wciela się w rolę kilkunastoletniej dziewczyny, która wybrała się na spacer do lasu z ojcem. Łatwo wyczuć między nimi dobre relacje. Rzucają żartami, śmieją się. Jednak wszystko co dobre musi się jednak kiedyś skończyć. Zanim się obejrzymy, jesteśmy wrzuceni w wira akcji, z którego nie ma odwrotu. Amicia musi uciekać z domu wraz z bratem, co nie jest łatwe. Hugo jest zaledwie kilkuletnim chłopcem, który zmaga się z chorobą. Wymaga specjalnej opieki, a na tę nie ma czasu. Siostra wyrusza więc w śmiertelną podróż, aby uciec przed inkwizycją i uratować Hugo.
What's happening?
To wszystko rozpoczyna się, zanim gracz na dobre się rozsiądzie. Co tu dużo mówić, początek historii wgniata w fotel już w pierwszym rozdziale. Nie zmienia się to również później, poza kilkoma przypadkami, gdy akcja nieco zwalnia na potrzeby przedstawienia nowych postaci lub rozgrywki. Należy tutaj pochwalić twórców za przygotowanie podróży, która nie nudzi i potrafi zaskakiwać. Burzliwa relacja rodzeństwa, którą obserwujemy prawie na każdym kroku, gra tutaj pierwsze skrzypce i robi to świetnie. Jest czas na łzy, uśmiech czy strach. Jestem pewny, że pokochacie zagubioną Amicię i słodkiego Hugo. Kreacje tych postaci są stworzone z niebywałą dbałością. Prawdziwą ucztą dla ucha są ich rozmowy.
Pozostali bohaterowie pojawiający się w grze utrzymują podobny poziom, ale show skradło głównie rodzeństwo. Nie byłoby to jednak możliwe, gdyby nie rewelacyjne podłożenie głosów przez aktorów.
Hugo, we can't stop.
Dawno nie słuchałem tak dobrego angielskiego voice actingu.
Not here.
I feel funny.
Come on. You'll be able to rest when we get to Laurentius's place.
My head. It hurts.
I don't know what to do, Hugo.
Dla przykładu podam, że Amicia mówi po angielsku z wyczuwalnym francuskim akcentem, natomiast Hugo mówi jak dziecko.
What would Mummy do? See? I can carry you. It's the best I can do. Come on, climb.
Każdy, kto chociaż przebywał nawet przez chwilę z kilkuletnim urwisem w prawdziwym życiu, wie, co mam na myśli. Do tego rewelacyjnie oddane emocje zawarte w samym tonie głosu.
What on earth are you doing? Put that mallet down. Are you stupid or what?
I am not stupid!
Don't shout.
Children, that's enough noise.
I want to see Mummy!
Shut up! You're going to get us killed.
Mummy will protect us!
That's enough.
I want to see Mummy!
Mummy is dead, Hugo. You'll never see her again. Or Daddy.
Amicia.
Wszystko idealnie łączy świetnie zrealizowane udźwiękowienie i nieprawdopodobnie trafna muzyka. Podczas smutnych chwil melodia łapie mocno za serce, natomiast w przypadku tych wesołych zdarzeń dźwięki potrafią przywoływać uśmiech.
Where is he? Hugo?
Przy tym muszę pochwalić także scenarzystów za napisanie wyjątkowego scenariusza. Dialogi pomiędzy bohaterami bywają zabawne, błyskotliwe i nad wyraz trafne.
It's me. Your sister? Amicia?
Z tego powodu mam ogromny żal do studia za koniec historii.
Hello. We haven't seen each other much.
Mimo nieprawdopodobnych zwrotów fabularnych, które nadają tempa akcji i wyjątkowych scen pomiędzy postaciami, wiele pozytywnych emocji zostało u mnie wypartych przez nacisk na rozgrywkę.
Mummy will be back soon.
Z pewnych powodów fabularnych Amicia łapie za broń, przez co cała narracja traci na znaczeniu. Wielokrotnie irytowałem się z powodu wielu przeciwników stojących na mojej drodze. Na domiar złego nie mogłem ich w żaden sposób pominąć, ponieważ pojedynki były obowiązkowe. Chociaż przez większą część gry można się skradać lub uciekać. Na koniec nie pozostawiono mi tego wyboru. Musiałem wielokrotnie wczytywać ostatni zapis z powodu niewyrównanych walk lub braku amunicji. Żałuję, że finał historii musiał się tak skończyć, bo wiele smutnych sytuacji nie robiło na mnie aż takiego wrażenia przez wcześniej wspomnianą frustrację spowodowaną rozgrywką. Na szczęście to największy zarzut, jaki mam do A Plague Tale Innocence, ponieważ cała reszta opowieści była dobrze zrównoważona z rozgrywką. Mimo że mamy do czynienia z typową grą fabularną, na którą składają się zamknięte lokacje prowadzące gracza za rękę, wiele ułatwień w walce czy brak jakichkolwiek skomplikowanych mechanik, to deweloperzy wprowadzili do swojego projektu wiele ciekawych pomysłów na urozmaiconą rozgrywkę.
I don't know. I don't want to think about it right now.
Zacznę od toczonych walk, których w grze jest całkiem sporo.
Głównym orężem Amisji jest proca. Eliminacja przeciwników odbywa się jednak tylko przez trafienie ich w głowę. Po przytrzymaniu przycisku strzału wystarczy wycelować przez chwilę w głowę przeciwnika, aby kamień dosięgnął celu. Jest to ewidentnie ukłon w stronę graczy, którym zależy przede wszystkim na poznaniu historii. I chociaż dla niedzielnych graczy jest to pomysł jak znalazł, to dla oczekujących wymagających walk nic specjalnego. Nie myślę jednak o takim systemie jako wadzie, mimo że potrafi czasem irytować. Najczęściej podczas wystających fragmentów budynków lub murów, które zatrzymają lecące kamienie, lub przy dużej liczbie przeciwników, gdy Amicia nie wyrabia się ze strzelaniem. Walka nie jest jednak jedyną opcją. Gracz może zdecydować się na zwykłe skradanie. Podczas czmychania obok oponentów Amicia może korzystać z waz, które zbiera po drodze, lub pudeł ze zbrojami, które przyciągają uwagę strażników. Wykorzystywanie tych elementów umożliwia przekradanie się, jednak wybór ostatecznie należy do gracza. Niestety poza finałem, ale o tym już wspominałem. Nie wypowiem się jednak więcej na temat skradania, ponieważ droga z przelaną krwią często była dużo łatwiejsza, więc to właśnie nią podążałem. Mimo wszystko plus za szansę wyboru. Z czasem możliwości na pokonanie przeciwników jest coraz więcej, Amicia może korzystać z pomocy towarzysza lub specjalnego proszku. Wystarczy się zakraść do przeciwnika, aby dokonać cichej eliminacji. Są jeszcze walki z bossami. W ich przypadku ważne jest dobranie odpowiedniej taktyki. Nie są to pojedynki specjalnie trudne, ale doceniam urozmaicenie. Z pewnością są też dużo bardziej wymagające od zwykłych przeciwników, a ich pokonanie przynosi więcej satysfakcji.
You're a slippery one. But one hit's all it takes.
Wracając jednak do wcześniej wspomnianego proszku. Takich przedmiotów jak on, z których korzysta bohaterka, jest coraz więcej i pojawiają się wraz z kolejnymi rozdziałami. Przede wszystkim należy zwrócić uwagę na te z efektami mającymi wpływ na ogień i szczury. Te dwa elementy stanowią bowiem fundamenty całej rozgrywki. Gryzonie śmiertelnie boją się ognia lub światła, więc Amicia musi korzystać z pochodni oraz koksowników. Nie zawsze są one jednak zapalone, dlatego bohaterka korzysta z proszku wzniecającego iskry. Takich jest w grze sporo. Mają różne zastosowania, dlatego nie widzę sensu, aby wymieniać każdy z nich. Zaznaczę jedynie, że deweloperzy popełnili błąd przy ich używaniu pod koniec gry. Zaprojektowane lokacje aż się prosiły o jakieś utrudnienia. Twórcy jednak nie zdecydowali się na jakąkolwiek złożoność. Często wystarczy zaledwie jedna interakcja, rzadziej kilka, które są zbyt łatwe. Ponownie ukłon w stronę początkujących graczy. Przyznam się szczerze, że mnie to akurat bardzo rozczarowało.
W Darksiders 2 spotkałem się z czymś podobnym. Z kolejnymi etapami rozgrywki napotykałem kolejne przedmioty i umiejętności. Znalezienie odpowiedniego rozwiązania do przejścia etapu lub rozwiązania zagadki wymagało jednak wykonania szeregu konkretnych zadań dzięki łączeniu tych wspomnianych zdolności i rzeczy, co jest zupełnym przeciwieństwem tego, co zaoferowali twórcy w A Plague Tale.
Get out of here.
Poza wojaczką gracz eksploruje i tworzy przedmioty.
Tools. Just need wood.
Podczas podróży Amicia może się natknąć na ich dwa rodzaje: użytecznych i przysłowiowych znajdziek. Te pierwsze pozwalają na ulepszanie ekwipunku przy specjalnych stołach. Mowa tu o większej sakwie na przedmioty lub torbach na pociski.
Right, let's get to work.
Każdy przedmiot ma 3 stopnie ulepszenia i każdy z nich jest coraz droższy w stworzeniu, lecz także więcej oferuje.
Keep calm and concentrate.
Na początku zwracałem uwagę na lepszy asortyment.
It's much better.
Później nie miałem ani ochoty, ani surowców, więc zaniechałem dalszego ulepszania.
With the right materials, I could improve it even more.
Mechanika ta jest, bo jest.
I must go and thank Daddy.
Nic specjalnego. Tak samo ze znajdźkami, które są podzielone na kategorie.
An amulet.
Dla eksploratorów jak znalazł.
I need one once. Me too. I must have lost it.
Zapomnijcie jednak o jakichkolwiek zagadkach.
I think we can take it. It could be useful.
Bardzo rzadko znalezienie ich wymaga myślenia.
That they will protect it.
Bardziej spostrzegawczości i ciekawości. Amicia też nieraz korzysta z pomocy brata, który potrafi wykonywać proste czynności. W przypadku innych towarzyszy sprawa wygląda inaczej. Każdy z nich potrafi zająć się czymś konkretnym. Nie wiąże się z tym jednak jakakolwiek trudność. Wystarczy wskazać określoną rzecz lub mechanizm, aby ktoś nas wsparł. W ramach ciekawostki tylko dodam, że jest fragment, w którym wcielamy się w kogoś innego niż Amicia. Kończąc już temat rozgrywki, wspomnę jeszcze o dwóch sprawach. Każdy rozdział znacząco się od siebie różni. Amicia wykonuje często te same czynności, to prawda, tych jest jednak coraz więcej. Nie wspominając o różnych lokacjach, które są zawsze inne. Nawet powrót do tych samych nie oznacza, że na gracza czekają te same korytarze i ścieżki. Wręcz przeciwnie, nie zobaczymy tu powielania lokacji jak w Eleksie lub GreedFallu. To ogromna zaleta gry. Ostatnim elementem, o którym chciałbym wspomnieć, jest wizja artystyczna świata.
The candles are to show that you're thinking of someone.
Średniowieczna Francja we Plague Tale jest po prostu piękna. Nie mówię tutaj tylko o budynkach, krainach czy twierdzach.
If you want to. Don't burn your.
Każda pora roku zmienia lokację nie do poznania. Są też miejsca, które na długo zostaną w mojej pamięci. Mam tu na myśli chociażby dopłynięcie do akweduktu skąpanego w świetle promieni słońca, przy którym stoczono bitwę, a to tworzy niebywały kontrast z ciepłymi barwami. Dodatkowo pewne zmiany podyktowane fabułą również mają wpływ na wygląd świata. To wszystko bywa olśniewające, potrafi przykuć uwagę niejednokrotnie. Nawet twarze bohaterów przygotowano z należytą dbałością.
Detale te widać w wielu scenach, co tu dużo mówić. Sama gra wygląda nad wyraz filmowo i wcale nie mam jej tego za złe, bo robi to nad wyraz dobrze. Doświadczenie twórców nie poszło na marne. Żałuję, że mogłem pograć jedynie na średnich ustawieniach graficznych. A Plague Tale: Innocence z pewnością jest nie tylko jedną z najciekawszych pozycji 2019 roku, lecz wszystkich gier nastawionych na fabułę. Historia Amisji i Hugo wzbudza wiele emocji. Średniowieczna Francja zachwyca swoim pięknem. Wizja artystyczna twórców imponuje, a strona audio łączy te wszystkie elementy w cudowną grę, którą z czystym sumieniem mogę polecić każdemu.
Why does she keep resisting like that?
Mimo że jest w niej wiele ułatwień, które sprawiają, że rozgrywka staje się pozbawiona wyzwania, bywa frustrująca przez niepotrzebną i niepomijalną walkę, to A Plague Tale wychodzi z tego zwycięsko.
Only our methods differ. We have the same goal. Both fight the plague.
Ode mnie mocna szkolna czwóra. Czy warto? Tak, warto, a nawet trzeba zagrać.
What do we do?
I'm sorry. We have to get out. Just run as fast as you can.
There! They're running away!
Kill the sister!
Run!
Take the boy alive! You'll pay in the end!
You must protect him, Amicia.